Siemanko. E, dzisiaj musiałem dostać się do silnika, a mianowicie muszę odkręcić tą aluminiową część od głowicy, ponieważ spod niej sączy mi się tutaj olej i jak popracuję trochę silnik, to zaraz wszystko jest zażygane olejem. E, tak żeby do, do tego się dostać, trzeba było wymontować wtryskiwacze. Muszę zdjąć klawiaturę. E, no i spróbuję to wszystko rozkręcić, wyczyścić, uszczelnić i powoli poskładać. A korzystając z okazji, że wtryskiwacze mam już wyjęte, to sprawdzę, w jakim są stanie i w razie czego, jak któryś będzie lał, to wymienię jeszcze końcówki. A więc wszystko ładnie uszczelnione. E, niestety nie miałem czerwonego silikonu, a byłoby fajnie pod kolor, więc dałem coś takiego. Nie wiem, czy to się będzie dobrze trzymało. Także idę działać wtryskiwaczami i pewnie składanie będzie jutro. Dobra. Biorę szesnastkę, podczepiam przyczepę i lecimy na pszenżyto. Jadę właśnie przyczepą na pole pod sznitem. E, dzisiaj ogólnie zaczęliśmy żniwa. E, na pierwszy ogień ma iść pszenżyto odmiana porowik. Także zobaczymy, jak będzie. Po, po, podobno po południu ma deszcz padać, więc może być tak, że za wiele się nie uda skosić. Nie nakręciłem wam składania silnika, bo po prostu nie miałem, nie miałem czasu, żeby to zrobić, bo trochę czas naglił. Że niecałe kółko zrobił na polu, patrzę. Także jeszcze muszę przyszykować przyczepę trochę, żeby ją uszczelnić.
Na dzisiaj koniec koszenia. Jeszcze trochę pszenżyto jest za mokre. Ja jeszcze potrzebuję z dwóch, trzech dni takiej bezdeszczowej pogody, żeby dotknąć. Także koniec na dzisiaj, na razie.